Witam wszystkich serdecznie. Koledzy, dzisiaj chciałbym Wam zająć chwilę czasu, przedstawić temat bardzo kontrowersyjny. No jednocześnie, jak zauważyłem, na żadnym z forów temat ten nie jest poruszany ze względu, myślę, wygodnictwa. Lepiej się nie narażać, dalej dojedziesz. No jak zauważyliście, trzy odcinki wcześniej nakręciłem, prawda, o lotowaniu w oddziałach różnych, gdzie zero-jedynkowi hodowcy kreują mistrzów polskich. <clears throat> No ale idąc tą samą drogą, skończył się sezon, no i doszedłem do wniosku, że trzeba przeanalizować, czy moje uwagi były słuszne, czy byłem w błędzie. No bo trzeba powiedzieć, że po tym filmie odezwały się nożyce, poszły odpowiednie komentarze. Komentarze były bardzo pozytywne, ale były też niepozytywne. Także ja tutaj nie robię z tego żadnej tragedii, a te uwagi, które wtedy przedstawiłem, one dzisiaj się uaktualizowały. W tym sensie, że wyniki potwierdziły moje wcześniejsze uwagi. Koledzy, przede wszystkim proszę zrozumieć, że nie jest moim zamiarem mieszać w kotle i przedstawiać, prawda, jednych w blasku, drugich w cieniu. Nie mam takiego zamiaru. Niemniej jednak to współzawodnictwo korespondencyjne, takie jakie u nas w Polsce jest, to co przedstawiam, prawda, obnaży całą słabość tego całego systemu, bo w rzeczywistości tutaj no, trudno wykreować tak rzeczywistego mistrza Polski. To są po prostu mistrzowie kartkowi. Może się ci mistrzowie, prawda, obrażą w tej chwili, no muszą to jednak przyjąć, bo ja tu wyjaśnię. Wyciągam tutaj pewne liczby z internetu, które są dostępne. Każdy może to robić, ale nikt tego nie robi. Ja na żadnym forum, na Dobrym Locie albo w gazetkach nikt nie polemizuje w tym temacie i nie analizuje, prawda, sytuacji, jaka jest.
Potwierdziło się, prawda, że gołębniki położone na wschodniej flance, czyli tam, gdzie jest tam różny poziom, o którym wcześniej mówiłem, stamtąd się kreują takie wyniki, że dla nas tutaj na południu to po prostu to jakaś fantastyka, no bo inaczej tego nie idzie w żaden sposób zrozumieć. Także przedstawię wam w związku z tym pewne dane i sami sobie wyciągniecie wnioski. Ci wielcy mistrzowie, ci słabi, prawda, ci ze wschodu, z północy, z południa i z zachodu. Wziąłem na tapetę parę okręgów, prześledziłem i mogę stwierdzić, bo pojawiły się już wyniki w okręgach, nie mamy jeszcze w Mistrzostwa Polski, więc zacząłem śledzić to i analizować. Co z tego wynika? Są okręgi silne, które się potwierdziły w tym roku również. Takie okręgi jak Gdański, gdzie tam, prawda, w kategoriach, ja analizuję teraz pod względem kategorii, w kategoriach, jeżeli tam pierwszy ma jakiś rezultat, prawda, przypuśćmy, on już nie jest mistrzowski, ale zawodnik na dalszych pozycjach 50, tam niewielka różnica jest. Czyli tam wszyscy biją. Dobrze biją. Ta sama sytuacja jest tam, gdzie jest Robert Lech we Wrocławiu, w okręg Wrocław. Tam też jest konkurencja widać mocna, bo po rezultatach to widać po prostu, że tam 50 czy setny to po prostu no ma słabszy koeficjent, no ale to nie jest jakaś tragedia w ogóle. Podobna sytuacja jest w Opolskim, prawda? Nie chcę analizować w ogóle tutaj i mówić za dużo o Śląsku, bo będą krokodyle łzy, pomyje wylewane, krew się będzie lała i tak <laughs> dalej. Bo rzekomo ja tutaj jakoś staram się, nie wiem co tam udowodnić.
Co mnie tu już piszą różne rzeczy, pogróżki i tak dalej. Nie boję się, panowie, tego. Możecie sobie robić co chcecie, to dotyczy bardzo małej garstki ludzi, hodowców, którzy po prostu no nie bardzo interesują się hodowlą, a więcej, prawda, pomówieniami. I teraz wam przedstawię mniej więcej, żebyście mieli pojęcie, o czym mówię. Więc wziąłem na tapetę na przykład ze wschodniej flanki kolegów z okręgu Rzeszów. Tam nie miejcie na złe, że ja na was tutaj w tej chwili nalatuję, absolutnie. No ja po prostu przedstawiam to, co jest. No. Więc rezultaty są tam znakomite. Znakomite. No ale jak znakomite? No znakomite tak, że pierwszych trzech zawsze ma wyniki, które ich kształtują w pierwszych rzędach GMP, prawda? Natomiast pozostali, prawda, to już jest katastrofa. No. Tam 32, na przykład ja mam taki przykład w kategorii A, tam pierwszy ma 79, drugi 81, trzeci 84, prawda? Ale 32, koledzy, to już jest katastrofa, ma 2119. No dobra, teraz gdybyśmy wzięli mój oddział, to u nas najgorszy wynik w kategorii A w oddziale to jest 1295 i jest, czyli o połowę lepszy od tego, co tam mają, i 30 wyników, tak, bo jest 30 wyników, jest do 1295, tak? 30 wyników. Czyli u nas byśmy praktycznie wszyscy, którzy tam wypełnili kategorię, to byśmy byli tutaj w okręgu w ścisłej czołówce. 30 od nas by było. No bo sobie możecie wyobrazić, myśmy nie zaistnieli nigdzie, ale najgorszy wynik jest 1295. No najlepszy 93, co prawda, ale to zasługą supermistrza. Weźmy kategorię A, B, pierwszy 70, drugi 77, trzeci 86, ale 33 ma 783. To u nas w naszym oddziale jest 14 ludzi, w oddziale, nie mówiąc w okręgu, 14 hodowców, którzy mają lepszy rezultat.
Kategoria C. Jest pierwszy 81, drugi 83, trzeci 83, ale 29 ma prawie 1000. To u nas by było przed tymi 19, przed tym 29 15 ludzi miało lepszy rezultat. No to po prostu, nie wiem, po prostu wniosek z tego, że trzech leci, czterech, może pięciu w tym okręgu czołowo. I proszę jeszcze zrozumieć jedno, że jesteśmy wszyscy w wielkim błędzie, bo w całej Polsce konkursy zamykają się w 10, powiedzmy, minutach, no 10, 15, no 20 to już jest ciężki. Ale to jest za sprawą kilku hodowców w tych oddziałach słabych, którzy zbierają 80%. Oni mają dobre gołębie, oni mają dobrze przygotowane, oni zbierają 80% konkursów, prawda? I zamykają konkurs bardzo szybko. No, u nas to wygląda inaczej, dlatego że wszyscy lutujemy dobrze i ten z 50 miejsca, i ten z pierwszego miejsca, tam różnica jest oczywiście, ale wszyscy te konkursy zdobywamy i też zamykamy w tych 10 czy tam 20 minutach konkursy, prawda? Także tutaj poziom się spłaszczył, że tak powiem, za sprawą kilku dobrych hodowców. I oni robią takie niesamowite wyniki. I tak jak jest kilku, bo pozostali to już po prostu koeficjenty mają niesamowite. Koledzy, teraz jest taka sytuacja. No wziąłem inny okręg, Biała Podlaska. No to tu panowie, to jest, nie wiem jaki ten wynik, w kategorii A jest wynik 26. Mistrz okręgu. W kategorii A 26. No panowie, to już jest mistrz Polski prawdopodobnie. No nie wiem, kto by jeszcze tam wyśrubował mniej, prawda? No ale 26 ma 790. 790. To teraz sobie wyobraźcie w katowickim, w kategorii A 153 tam sklasyfikowany zawodnik, bo tam tyle jest po prostu, to ma koeficjent 357. Dwa razy mniej.
W kategorii B tam pierwszy wynik jest 95, ale 25. wynik, bo tam po prostu mają, lista się urywa, dalej nie ma. Nie wiem, czy nie mają więcej ludzi, czy po prostu tak wyliczacz zrobił. 25. zawodnik ma 1200, można powiedzieć, w zaokrągleniu, bo 1192. To teraz weźmy tę kategorię w okręgu katowickim, który nie jest moim okręgiem, panowie, to jest 339. To jest po prostu coś niesamowitego. W kategorii C, jest pierwszy wynik 121, ale 26 ma <coughs> 1200 prawie, niepełne. <coughs> To w kategorii C 115 zawodnik w Katowicach ma 564. No to wiecie co, to o czym to w ogóle gadać? No, to jest dowód na to, że kilku, prawda, bije, reszta dostarcza konkursy. Tak jak ja krytykowałem tych zero-jedynkowych zawodników, gdzie 14 ma konkursy, a 30 konkursów nie ma, prawda? 0, 0, 0, same zera, ale liczy się im to po prostu do puli, no i koeficjenty dla tych po prostu są niesamowite. I z tego się kreuje mistrz. Teraz tak. U nas, gdybyśmy wzięli mój okręg, to tak samo jest, no bo setny w kategorii A na przykład setny i to mówimy wszystko o pierwszej pięćdziesiątce. My nie mówimy z całości, żeby zrozumieć, bo ja nie wiem nawet w tych okręgach, jak to tam jest w tych liczone, czy to z całości, czy tego, ale u nas tutaj wszędzie na południu to, no to jest z pięćdziesiątki, no bo to tam i takie rzeczy jest możliwe, że można sobie tam pouchwalać jakieś mistrzostwa do okręgu i te wyniki są potem pokazywane w internecie i my możemy nieświadomi być. No. Także tu można jeszcze przy...
Mógłbym tu jeszcze analizować więcej, bo tu mam popisane, pościągawkę sobie porobiłem, ale to pogłębiłoby tylko frustrację wielu. Dlatego bym sobie już to w tym temacie chciał podarować. Niemniej jednak zarząd nasz główny, panowie, nie ma, zresztą ja mówię o zarządzie, a sam jako tako też nie mam rozwiązania, jak rozwiązać Generalne Mistrzostwo Polski, żeby było ono sprawiedliwe. No jedno jest pewne, że jest potrzebna jakaś inne spojrzenie na tą sprawę. Może trzeba zasięgnąć informacji w krajach, prawda, ościennych, którzy też mają współzawodnictwa o mistrzostwo krajów, jak to jest robione, prawda, bo to, co jest w Polsce, to oczywiście wypacza całkowicie. No teraz sobie tak myślę, że co by było, gdyby od nas przyszedł taki tam w tamte miejsca hodowca z czołówki, tam na przykład Andrzej Wiosna, który tutaj bardzo dobrze lotuje, miał jakieś przebłyski tam w GMP również i w kategoriach, ale trzeba powiedzieć, że to było, to jest gołębnik naprawdę mistrzowski, jeden z najlepszych w Polsce. I tutaj, gdyby on się znalazł tam w Podlaskim, no nie wiem, to w ogóle by chyba tylko on lotował, a nawet ci mistrzowie by tam musieli za nim być daleko. No tak to wygląda. No, dlatego to jest taka paranoja mistrzostw korespondencyjnego, że po prostu na papierach wszystko ładnie wygląda, a kto jest w rzeczywistości mistrzem, tak naprawdę najlepszym, to tego nikt nie wie. Tego nikt nie wie. No honorujemy to, co zarząd główny uchwalił, no i regulamin jest, no i lotujemy, no i nie ma nic innego. Były propozycje na dobrym locie i bardzo duża dyskusja się z tego tytułu, tam były inne propozycje. Wzywany był do ustosunkowania się zarząd główny, między innymi pisma poszły w tym temacie, ale nie było żadnej reakcji. Czyli te struktury komunistyczne, które się zachowały w Polskim Związku Hodowców Gołębi Pocztowych, bo to jest po prostu czysty komunizm, struktury tak Polska Zjednoczona Partia Robotnicza, to znaczy jest Sekretarz, jest zarząd, prawda, tak, za czasów komuny, prawda, jednostki podrzędne, oddziałowe, sekcyjne. No i tak ja na ten temat coś mogę powiedzieć, bo ja należałem do partii. Ja należałem do partii. Zresztą jak wszyscy ci, którzy byli w dozorze, to byli. Czy chcieli, czy nie chcieli, prawda, to byli, prawda. No te zebrania, to wszystko to wyglądało niesamowicie, no bo tam każdy <clears throat> chciał być na ostatnich miejscach, bo tam można było komara przywalić, żeby nikt nie widział, prawda? A co oni tam pierdolili tam w przodzie, jakiś pierwszy sekretarz, to tego się ten nikt nie interesował. No ale tak to wyglądało. <clears throat> Natomiast te struktury identyczne były w tamtych czasach zorganizowane w PZHGP i one tak, prawda, tkwią do dnia dzisiejszego. No ja bym się nie chciał na przykład ustosunkowywać co do lotów gołębi młodych, no bo tutaj jest inna sytuacja, bo po prostu bałagan jest z innego powodu, mianowicie z tego powodu, o którym mówiłem na ostatnim odcinku mojego kanału, że po prostu no, wypaczone jest przez nierówną konkurencję. Ta konkurencja systemowa, że tak powiem, no, bierze wszystko, dla pozostałych nic i teraz to jest dużą szkodą dla związku przede wszystkim, bo związek się po prostu rozlatuje. Ludzie nie chcą uczestniczyć w tych zawodnictwach. No to więc to przeczy regulaminowi w ogóle, bo każdy, kto się zapisze, ma uczestniczyć. No nie uczestniczą. Po prostu w różnej formie to wygląda. Ale w związku z tym, że to jest już na masową skalę, to jest taki protest. To jest taki protest przeciwko temu systemowi, który po prostu powstał. On się stworzył, prawda? Przyszła informacja z zachodu, zaczęli wszyscy tam, niektórzy, przepraszam, zaciemniać. I dlatego ja myślę sobie, że liczyć na to, że odgórnie przyjdą jakieś decyzje w tej sprawie, to jest utopia. To się nic nie zmieni. To jest kamień po prostu, którego ruszyć nie idzie. Jedynie my możemy sami się zreformować, do czego już namawiałem i ponawiam to wezwanie, żebyśmy wszyscy te gołębniki zaciemniali i jakoś tworzyli konkurencję dla pozostałych. Wtedy będzie już inaczej to wszystko wyglądało i tak samo ja, panowie, jeszcze wam powiem, My tutaj mamy ten stosunek taki, prawda, w części uzasadniony, w części nie, do tych oddziałów słabych. No, oni kreują tam mistrzów Polski, tak? Ale wiecie, byłem na olimpiadzie w Budapeszcie i w Budapeszcie też, ale w Brukseli i byłem tam na gali mistrzów, panowie, i tam nam po prostu Belgowie pokazali, w którym miejscu my jesteśmy. Czyli oni mieli taki stosunek, jak my do tych naszych mistrzów. To znaczy oni nas całkowicie olali. Ta impreza była podporządkowana innym celom. Celom belgijskich mistrzów, gdzie oni byli honorowani, gdzie oni byli na pierwszych miejscach, gdzie ich wspólne gołębniki były nagradzane, a mistrzowie olimpijscy, czyli nasi mistrzowie, czekali, prawda, do godziny pierwszej, gdzie już sala się wypróżniła, prawda, zostali tylko sami mistrzowie i najbardziej zatwardziali. W końcu jakiś tam przyszedł ktoś tam i tam te puchary porozdawał. Pokazali nam po prostu, jaki mają szacunek dla polskiego mistrza olimpijskiego. I to się tu przekłada obecnie w Polsce, jeżeli chodzi o Mistrzostwo Polski, prawda? No bo my wiemy, że prawdziwi mistrzowie to nie są ci właśnie z 26 tam koeficjent, tam czy z 70, czy z 50, bo to są mistrzowie papierowi gdzieś tam i tak dalej. A prawdziwi mistrzowie w tych ciężkich oddziałach, mocnych oddziałach, no oni niestety są, no nie są w stanie sobie tutaj wyrobić taki koeficjent, jakie tutaj czytałem, prawda? Koledzy, mam nadzieję, że ze zrozumieniem podejdziecie do tego, co ja dzisiaj podniosłem. Temat jest drażliwy, na pewno będzie dużo komentarzy, postaram się odpowiedzieć na wszystko. Jednocześnie wszystkich pozdrowić, żeby się nie przejmowali tym, co Mogilany mówi, bo nie każdemu to się może podobać, ale z racji tego, że takie uwagi mam, ja je po prostu przedstawiam. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Tradycyjnie Wam tutaj piję za Was zdrowie wszystkich. No, pięknie, pięknie to, nie wiem nawet, który to rocznik, ale bardzo pięknie pachnie. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia.